Wybieramy się teraz do jednego z najbardziej ulubionych miejsc Chrystusa, a więc do ogrodu Getsemani, czyli tam, gdzie miała miejsce najpiękniejsza, najbardziej dramatyczna i najbardziej owocna modlitwa Jezusa, a więc to bezpośrednie przygotowanie do męki i śmierci. Znajduje się w Ewangelii Mateusza w rozdziale dwudziestym szóstym ta modlitwa Jezusa w Getsemani w dziesięciu wersetach od trzydziestego szóstego do czterdziestego szóstego. Jezus przyszedł z nimi do posiadłości zwanej Getsemani. Wtedy powiedział uczniom: usiądźcie tutaj, a ja odejdę tam, aby się modlić. Zabrał ze sobą tylko Piotra i dwóch synów Zebedeusza. Wtedy zaczął się smucić i trwożyć. Powiedział: smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tutaj i czuwajcie ze mną. Odszedł nieco dalej, upadł na twarz i tak się modlił. Mój Ojcze, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich, lecz niech się stanie tak, jak Ty chcesz, nie ja. Potem wrócił do uczniów i zastał ich śpiących. Powiedział do Piotra: nie mieliście tyle siły, aby jedną godzinę czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie gorliwy, ale ciało słabe. Odszedł po raz drugi i tak się modlił: Mój Ojcze, jeśli nie może mnie ominąć ten kielich i muszę go wypić, niech się spełni Twoja wola. Potem wrócił i znów zastał ich śpiących, bo sen zamknął im oczy. Jeszcze raz ich zostawił, odszedł i modlił się po raz trzeci, powtarzając te same słowa. Potem powrócił do uczniów i powiedział: wciąż jeszcze śpicie i odpoczywacie? Oto nadchodzi godzina i Syn Człowieczy zostanie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy. Oto nadchodzi ten, który mnie wydał. Oto słowo Pańskie.
Ten przepiękny opis modlitwy Chrystusa w ogrodzie Getsemani. Pochylmy się teraz nad komentarzem, który wyjaśnia nam niektóre aspekty. Potwierdza, że ogród Getsemani był jednym z ulubionych miejsc modlitwy Jezusa. Pamiętajmy, że mowa jest też o nim w Ewangelii według świętego Jana w rozdziale osiemnastym, werset drugi. I wiemy też, że jeżeli chodzi o modlitwę, Chrystus bardzo często modlił się, są o tym wzmianki też w Ewangelii, ale jest coś, co odróżnia poprzednie modlitwy, można by powiedzieć, czy te wzmianki o modlitwie od tej, którą przed chwilą usłyszeliśmy. Otóż z reguły modlitwa, czy treść tej modlitwy pozostawała w tej tajemnicy, w sekrecie tej intymności między Jezusem a Jego Ojcem. Natomiast tym razem możemy poznać treść czy słowa, które wypowiadał Chrystus w czasie modlitwy, a które obrazują nam niesamowitą wręcz walkę duchową. O tym też właśnie wspomina komentarz. Modlitwa Chrystusa przed męką naznaczona była niezwykłą i wstrząsającą walką wewnętrzną, w której objawiła się ludzka natura i uniżenie Jezusa podjęte z miłości do człowieka. Z pełnym jednak zaufaniem oddawał się w tejże modlitwie w ręce Ojca. Jako człowiek Jezus odczuwał lęk przed śmiercią i pragnął jej uniknąć. Metafora kielicha, która się tutaj pojawia, oznacza czekający go los, ostateczną próbę, przez którą jako Chrystus musi przejść, aby zatriumfować. Kielich oznacza, wskazuje także na ekspiację, ekspiacyjną wartość męki Jezusa, który wziął ludzkie grzechy na siebie i poniósł za nie karę. Bo przypomnijmy, my jako ludzie nie bylibyśmy w stanie zapłacić okupu za nas samych, czy w pełni zadośćuczynić za te grzechy, które każdy człowiek popełnia. Posłuszne i pełne ufności poddanie się woli Ojca Chrystus wyraził słowami, które przypominają wezwanie do modlitwy pańskiej, które znajdujemy w tej samej Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale szóstym, werset dziesiąty. Sam czynił więc to, czego nauczał, wolę Ojca stawiał na pierwszym miejscu. I warto to podkreślić i przypomnieć, że Chrystus niejako zrezygnował nie tylko z tego, co później święty Paweł pięknie wyrazi, ze sposobności bycia na równi z Bogiem, czyli tego pozostania w niebie i przypatrywania się temu marnemu losowi ludzi, ale jednocześnie stając się człowiekiem, zrezygnował też z wolności, aby wypełnić wolę swojego Ojca. I tu jest klucz do tego, aby pojąć, czym, czym jest ta prawdziwa wolność, prawdziwe piękno i wartość naszego życia. Nie w tym, że tak jak dzisiaj się propaguje, bo ja, bo moje, bo co mi się chce, bo tak jak ja uważam i wtedy wydaje się, że Pan Bóg powinien się dostosować do nas, ale właśnie droga wiary wcześniej czy później prowadzi do tego, że człowiek odkrywa, że najbardziej zasadną i wartościową rzeczą w życiu jest wypełnić wolę Bożą. To tego uczyli święci i podkreślali, ponieważ łączy się to i z walką duchową, i z koniecznością zaparcia się samego siebie. Wtedy człowiek odkrywa to prawdziwe ja, czyli prawdziwego samego siebie, ale ten pierwszy moment, można powiedzieć, że rzeczywiście przypomina taką modlitwę Chrystusa w Ogrójcu. Jest to walka duchowa. Przełom przychodzi wtedy, kiedy człowiek zaufa Panu Bogu, nie będzie polegał na własnych siłach, ale polegał właśnie na tym, że skoro chce wypełniać, pragnie wypełniać wolę Bożą, to i moc Boga, moc Boga będzie go prowadziła, tak aby mógł to zrealizować. Ponieważ nie można zrealizować woli Bożej, typu oferując Panu Bogu na srebrnej tacy swoje osiągnięcia. Można powiedzieć wręcz, bycie świętym jedno jest niezbędne: wypełnić wolę Bożą. Życie wiarą, bycie człowiekiem wierzącym, wypełnić wolę Bożą. I wiemy, że każdy z nas, wobec każdego z nas ta wola Boża jest szczególna. Pan Bóg zawsze y, proponuje nam, czy zaprasza nas do tego, bo tu jest też kwestia wolności, nie zmusi nas do tego, ale proponuje nam to, co jest możliwe, abyśmy zrobili, ponieważ daje nam do tego zdolności i siły. A że człowiek doświadcza swojej słabości, niewystarczalności, to i doświadcza też tego, że no, nie zawsze umie rozpoznać, przyjąć tę Bożą łaskę. Jednak w ostateczności pamiętajmy, Boże miłosierdzie.
To prawdziwe miłosierdzie, nie jakieś ludzkie tkliwostki czy empatyjki, ale to prawdziwe miłosierdzie zawsze zwycięża, zawsze jest mocniejsze. Dlatego choćby człowiek czasami doświadczył nie wiem jakiego upadku, czy nie wiem jakiego grzechu. Jeżeli tylko wezwie Bożego miłosierdzia, wtedy całe niebo spieszy z pomocą. Komentarz kończy się zdaniem, powtarzając pełną wewnętrznych zmagań modlitwę, zawsze kończył ją decyzją przyjęcia i wypełnienia woli Ojca, więc jest to potwierdzenie. Niektórzy nazywają to, że można troszeczkę pokłócić się z Panem Bogiem, troszkę tak poprzepychać, powalczyć, tak jak Jakub ze Starego Testamentu walczył z aniołem przez całą noc. Ale koniec końców ta modlitwa ufności kończy się właśnie tym. Niech będzie, Ojcze, tak jak Ty chcesz. Niech będzie, Panie Boże, po Twojemu, a nie po mojemu. I w trakcie tej właśnie walki duchowej, która bardzo często ma miejsce właśnie na modlitwie, tam człowiek też i tę wolę Bożą rozpoznaje, ale tam też zdaje sobie sprawę z tego, sprawę z tego, że Bóg jest przy nim, że Bóg go nie opuszcza, że dodaje mu siły. Wtedy człowiek uczy się, aby nie ufać samemu sobie, nie ufać ludzkim możliwościom, też bardzo często nie ufać ludziom, których, dla których często wola Boża no, nie ma żadnego znaczenia, ale właśnie ta ufność bezgraniczna Panu Bogu, wypełnić wolę Bożą. I na tym opiera się ta przepiękna modlitwa w ogrodzie Getsemani. Postawa uczniów, myślę, że jest nam dobrze znana, ponieważ trzeba też zauważyć, że wobec tak wielkiej tajemnicy człowiek po prostu jest bezsilny, bezradny. Podczas gdy Pan Bóg działa, bo tutaj też taka może uwaga na sam koniec, właśnie wtedy, kiedy często na modlitwie człowiek wydaje się spać, a więc nic się nie dzieje, wtedy, kiedy no, nie ma żadnych wrażeń, odczuć, to co święty Jan od Krzyża nazywał ciemną nocą, a święta Teresa przejściem przez pustynię duszy, wtedy, kiedy człowiekowi się wydaje, że właściwie jest to taki czas posłuchy, wtedy okazuje się, że Bóg toczy najbardziej zaciekłą i największą bitwę o nas samych. My nawet nieraz o tym nie wiemy. Warto zdać sobie z tego sprawę. Wtedy, gdy się modlimy, czasami narzekamy, dlaczego nic nie czuję, dlaczego nic nie widzę. Warto sobie to przypomnieć i zdać sobie z tego sprawę. Toczy się największa, wtedy największa bitwa, najbardziej zaciekła o moją duszę, o moje życie. I Bóg wtedy walczy, Chrystus walczy za mnie.